Kłaniam się.
Witaj, Tomku, witam Państwa.
Bardzo mi miło. Terapeutka Bliss i kosmetolożka i dzisiaj troszkę porozmawiamy o holistycznej kosmetologii, a dokładnie o tym, żeby wszystko było bardziej naturalne. Bo teraz jest taki trend, żeby nie za dużo oszczy- ostrzykiwać, prawda?
Mhm.
Tylko żeby wszystko było naturalne i takie zgodne, no nie wiem, z, nie z jakimiś sztucznymi składnikami, prawda?
To, co cieszy ogromnie, to właśnie zmiana tego trendu, który królował przez ostatnie lata. Kobiety stają się coraz bardziej świadome, poszukują mm, pomocy, ale która nie zmieni ich rysów twarzy, która nie spowoduje, że FaceTime ich nie rozpozna, <laughs> tylko faktycznie mm, będą w lepszej kondycji, ale nadal sobą. Mierzymy się z tą całą falą, nazwijmy to instagramowych, takich wytycznych kanonów, gdzie często młode dziewczyny sięgają po copy-paste tego, co widzą, bo wydaje im się to jedyne słuszne, nie zdając sobie sprawy z tego, co będzie się działo w skórze z tymi preparatami za jakiś czas.
Bo tu warto dodać, że każdy botoks, który wstrzyknięty zostanie do naszej twarzy, gdzieś tam będzie miał później jakieś konsekwencje, czy, czy niekoniecznie?
Mhm. Botoks oczywiście, że też ma konsekwencje, ale on ma konsekwencje dla mięśni. On je mm, paraliżuje, tak naprawdę nic innego więcej im nie robi. On je ścieńcza, bo możemy to porównać do nogi, którą mamy w gipsie i jest unieruchomiona przez jakiś tam okres czasu, więc ta noga jest słabsza, chudsza, nie może podjąć swojej pracy normalnie, kiedy już wychodzimy z tego gipsu. I tak samo staje się z mięśniami, kiedy botoks puszcza. Czyli mięsień, który nie pracował, musi wrócić do pełni sił. A jeżeli nakładamy mu kolejny, bo puścił i robimy to latami, wtedy pojawia się problem.
Po latach, tak?
Tak naprawdę po iluś cyklach stosowania ciągłego porażania tego mięśnia, tak możemy powiedzieć. To, co jest alternatywą taką mądrą i regeneracyjną dla mięśnia, to na przykład Tropokolagen Muscle, który jest jedynym odpowiednikiem, można powiedzieć, bardzo naturalnego stymulowania mięśnia, ale również odżywiania go i regeneracji. Tropokolagen nie spowoduje efektu blachy, on nie spowoduje porażenia. To, na co on wpływa, to na taki efekt relaksacji mięśnia.
I to jest taka właśnie świadomość, świadoma pielęgnacja, czy są jeszcze jakieś inne kwestie?
To już jest estetyka. To już jest estetyka, bo tropokolagen podajemy iniekcyjnie.
Estetyka.